Nawyki. Każdy z nas je ma. Mogą być one dobre albo złe. A teraz pozwól mi, że pokażę Ci, jak możesz pozbyć się swoich złych nawyków. Budzisz się i czujesz tą nietypową motywację, która przychodzi od czasu do czasu. Myślisz sobie, że koniec z tym i że od dzisiaj zaczniesz swoje nowe życie. Od razu po wstaniu bierzesz prysznic, idziesz biegać, idziesz na siłownię, ćwiczysz bardzo, bardzo ciężko. Mówisz sobie, że już nigdy nie zjesz ani grama śmieciowego jedzenia i tego dnia, gdy kładziesz się spać, czujesz się naprawdę spełniony i czujesz się fantastycznie. A gdy budzisz się następnego dnia, to czujesz się kompletnie wypalony i myślisz sobie, że zrobisz jutro trening. Znów czujesz, jakbyś wrócił do swojego normalnego życia. Myślisz sobie, że gdyby tylko był sposób na to, żeby faktycznie do niego nie wrócić. On rozumie to, że nie chodzi tutaj o robienie czegoś nowego, tylko o stawanie się kimś nowym. Chodzi o coś o wiele głębszego. Zamiast od razu zacząć robić te wszystkie dobre nawyki, postanowił wziąć kilka dni i zacząć faktycznie zmieniać to, co jest w środku, to jak widzi się w środku. Teraz jest w stanie chodzić na siłownię i robić te wszystkie dobre nawyki przez całe swoje życie. Zastanawiasz się, jak on to wszystko zrobił i jak to jest możliwe. Ale pytaniem jest, co jeśli mógłbyś stać się tym gościem? Jeśli jesteś tutaj nowy, to pozwól mi, że ci się przedstawię, więc ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem. Ale teraz pewnie zadasz sobie pytanie, dlaczego powinienem cię posłuchać? No więc pozwól mi, że opowiem ci moją historię. W mojej przeszłości miałem naprawdę mnóstwo złych nawyków. Każdego dnia grałem w gry z moimi przyjaciółmi po bardzo, bardzo długo. Czasem nawet zdarzało mi się grać po 12 do 14 godzin każdego dnia. Jadłem śmieciowe jedzenie każdego dnia, no i też nie obeszłoby się bez głaskania Niemca, który robiłem około 5 do 6 razy każdego dnia. A teraz kompletnie pozbyłem się tych wszystkich złych nawyków. Zajęło mi to trochę czasu, ale myślę, że gdybym wiedział wcześniej to, co wiem dzisiaj, to naprawdę byłbym w stanie wyjść z tego o wiele, wiele szybciej. A teraz pozwól mi, że pokażę Ci, jak możesz raz na zawsze pozbyć się swoich złych nawyków. Więc teraz już przejdźmy do samego odcinka i gwarantuję Ci, że ten odcinek kompletnie zmieni Twoje życie. Zrobiłem naprawdę dużo takiego researchu, czytałem książki Carla Junga. Carl Jung to jest taki szwedzki psycholog, który stworzył tak właściwie tą taką psychologię, którą mamy dzisiaj, nie? Czytałem jego książkę, oglądałem strasznie dużo filmów Charlie'ego Morgana i tak właściwie wszystko, co tutaj przekażę, będzie od nich tak właściwie. Więc już zacznijmy. Więc zacznijmy może od tego, co się dzieje. Więc najprawdopodobniej już tego nieraz doświadczyłeś, że masz takie dwie wersje siebie. Jedna z nich chce budować, chce stawać się lepsza, ma motywację, super zdyscyplinowana i tak dalej, a druga chce niszczyć, chce zostać tu, gdzie aktualnie jest, nie chce stawać się lepsza i tak dalej. I najprawdopodobniej doświadczyłeś tego w sposób taki, że obudziłeś się pewnego dnia i myślałeś, koniec z tym, już kończę z tym i robisz wszystkie dobre nawyki, zaczynasz biegać, zaczynasz, nie wiem, skakać, chodzić na siłownię, zaczynasz wszystko robić. Ja pamiętam, że dostałem takiej motywacji i zacząłem zmieniać umeblowanie mojego pokoju, po prostu zacząłem przesuwać wszystko i teraz fajnie by było wiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Więc co Carl Jung odkrył, to to, że w naszej psychice jest mnóstwo, mnóstwo części nas. Nie jest tak, że mamy 2, czy 4, czy 8 części nas, tylko jest chyba nas 30 czy więcej, nawet nie mam pojęcia. Ale po prostu jest tych części mnóstwo. I najprawdopodobniej miałeś tak, że nie wiem, na przykład miałeś iść na imprezę gdzieś, napisałeś, że tak i jedna część ciebie chciała iść, ale z drugiej strony tak myślałeś sobie, no jakoś tak mi się trochę nie chce. To się właśnie dzieje z tego powodu, że mamy mnóstwo tych części nas i co się dzieje, to jedna z nas chce iść, a druga nie i to jest taka sprzeczność po prostu pomiędzy nami. Kiedyś słyszałem taki cytat od Hamzy, że dla całej przyjemności w twoim życiu musi być odpowiednia ilość bólu w twoim życiu. I co się właśnie dzieje, gdy dostajesz takiej motywacji, że koniec z tym, to wtedy właśnie jest tak wielki ból w twoim życiu, tak bardzo nienawidzisz samego siebie, że po prostu już nie możesz zostać w tym miejscu i musisz doświadczyć jakiegoś bólu, już doświadczyłeś za dużo przyjemności. I teraz na ekranie będzie widać taki wykres, czy jakkolwiek to nazwać, i już wyjaśnię, o co tutaj chodzi. Więc u góry mamy ten taki najlepszy nasz stan, ten taki stan komfortu, ten taki stan, można powiedzieć, dumy z samego siebie, nie? I co się dzieje, to po tym stanie, gdy dotrzemy do tej góry, tego wykresu, zaczynamy spadać w dół. I teraz dlaczego? Z tego powodu, że nie ma żadnego bólu, bo jak wiesz, my jako ludzie jesteśmy zmotywowani poprzez dwie rzeczy. No zazwyczaj dwie, ale tak właściwie sprowadza się to zawsze do tej jednej. Więc możemy albo uciekać od bólu, albo biec do jakiejś przyjemności, ale zawsze biegniemy do przyjemności tylko i wyłącznie po to, żeby uciekać od bólu. Więc co się dzieje, to my, gdy jesteśmy właśnie na tej górze, to czujemy się komfortowo, czujemy się tak dumni z siebie. A gdy czujesz się taki dumny z siebie, to nie ma żadnego bólu, nie ma takiej potrzeby, nie ma takiej motywacji, żeby faktycznie zacząć coś robić, nie? Bo czujesz, jakbyś zasłużył sobie na jakiegoś batona czy coś i później właśnie spadasz w dół. I co się dzieje na dole, gdy spadasz, to w tym miejscu, tym takim punkcie, gdzie to zaczyna lecieć w górę, to czujesz największy taki ból, jaki jest możliwy. Nie chodzi mi tutaj o taki fizyczny ból, tylko o taki mentalny ból, że nienawidzę swojego życia, co to w ogóle jest i nie wiem, no po prostu takie coś. Później, gdy jedziemy do góry, czyli mamy tą taką linię tu, to to jest ból taki 7 na 10 i w tym stanie chcesz cały czas zostać, bo to nie jest tak, że nienawidzisz samego siebie, tylko czujesz takie pożądanie, żeby faktycznie pracować, nie? To nie jest tak, że kompletnie myślisz sobie, moje życie jest okropne i tak dalej, tylko myślisz sobie, dobra, muszę pracować, nie? Muszę coś robić. I po prostu masz taką motywację, masz taki faktycznie takie coś w sobie, co cię ciągnie do tego, nie? I w tym stanie chcemy być cały czas. I co się dzieje, to ty jesteś tak właściwie średnią tego wykresu. I to może być cokolwiek. To może być to, jak późno idziesz spać, To może być to, ile wody pijesz w ciągu dnia. Więc teraz jak można zniszczyć faktycznie ten cykl, jak można pozbyć się tego? Jest to chyba najlepsza rzecz, jaką można osiągnąć w życiu, żeby dowiedzieć się, jak faktycznie zniszczyć ten cykl. Więc teraz pozwól mi, że ci to pokażę. Więc na początku muszę coś bardzo mocno sklaryfikować i powiedzieć, że nie możemy pracować nad tą górą, nad tym dachem. Teraz dlaczego? Mianowicie wyobraź sobie, że ty jeździsz po tym, nie? Co się stanie, gdy podniesiesz tą górę? Gdy podniesiesz górę i potem jedziesz, tu jest dół powiedzmy, i ty podnosisz cały czas górę, to musisz jeszcze niżej spaść. I właśnie wyobraź sobie, że podniesiesz górę i na przykład będziesz skupiał się na tym, żeby zarabiać więcej, nie? A twoja najgorsza wersja siebie wydaje wszystkie pieniądze, które masz. No to jeśli zarobisz więcej, to tak czy siak to wszystko wydasz, nie? Więc właśnie o to chodzi. Im wyżej pójdziesz, tym niżej będziesz musiał spaść, więc nie możemy pracować nad tym dachem. I właśnie też tutaj przypomniał mi się taki cytat teraz, że nie robimy postępu do bycia najlepszą wersją siebie, tylko stajemy się tak źli, jak nasza najgorsza wersja nas. Chodzi mi o to, że jest progres i regres. Ja nie wiem, jakie są te <laughs> słówka po polsku, ale chodzi mi o to, że progres to jest, gdy idziemy w górę, gdy robimy postęp, a regres to jest, gdy spadamy w dół, gdy tak, no nie robimy postępu, nie? Gdy tylko spadamy w dół. I właśnie nie robimy tego progresu do najlepszej wersji nas, tylko właśnie regresujemy do tej najgorszej wersji nas. Więc teraz, tak jak już wytłumaczyłem, nie możemy pracować nad tym dachem, musimy pracować nad podłogą. I w ogóle czym jest ta podłoga? Bo podłoga to jest taki nasz standard. To jest ta najgorsza wersja nas, którą możemy zaakceptować. Najprawdopodobniej każdego dnia myjesz swoje zęby rano, nie? No, dla mnie to jest na przykład standard, którego ja nie niszczę. Albo na przykład następnym standardem może być to, że nie jem jedzenia, na którym jest pleśń. Masz te standardy wszędzie i co chcesz zrobić, żeby faktycznie stać się lepszym, to musisz podnieść tą podłogę, podnieść ten standard. Jak to zrobić? No, jedynym sposobem na to jest tak właściwie zmienić swoją osobowość. I właśnie po to mam tutaj ten dokument, to jest ten dokładny dokument, który możesz zobaczyć na filmie, jak przeprogramować swój mózg na sukces. I w tym filmie właśnie pokazuję, jak zbudować taki dokument i czytam to każdego dnia 2 razy i naprawdę to kompletnie zmienia moje życie, nie? I właśnie co się dzieje, gdy zmieniamy naszą osobowość, co się dzieje, gdy robimy te wizualizacje, zmieniamy nasze doświadczenia i tak dalej, no zmienia się nasza osobowość, nie? I tak jak powiedziałem, nie stajemy się najlepszą wersją nas, tylko stajemy się najgorszą wersją nas. Jeśli podniesiesz ten swój standard, czyli na przykład powiedzmy to jest to, kim chcę być, nie? I to będzie standardem dla mnie za kilka lat, to co się stanie, to ta podłoga się podniesie i pod to już nie spadnę pod to, już nie spadnę do tej wersji, której aktualnie jestem. Standardy podnosisz poprzez zmianę osobowości, to jest jedna rzecz, ale druga to też po prostu taka dysatysfakcja w życiu, że czujesz, że ja na przykład to robię w ten sposób, że wczoraj dosłownie podszedłem do lustra i tak popatrzyłem sobie prosto w oczy i powiedziałem sobie, że uda mi się wszystko zrobić, nie? Zacząłem takie afirmacje sobie mówić i naprawdę mój mózg zaczął być o wiele bardziej taki pozytywniejszy i zacząłem tak patrzeć na swoje ciało, że Po prostu wyglądam fantastycznie i że myślę sobie, zróbmy więcej postępu, zróbmy więcej tego. Dolewałem tej oliwy do ognia, żeby faktycznie jeszcze ciężej pracować, jeszcze ciężej pracować nad moim ciałem, jeszcze ciężej pracować nad samym sobą. Właśnie możesz to zrobić poprzez takie podbijanie się do góry, czyli po prostu mówisz sobie, że wyglądasz zajebiście, stary, nie? Dawaj dalej, dawaj dalej, czy coś takiego, po prostu mówić sobie takie rzeczy, ale też po prostu ustaw sobie wyższe standardy. Myśl sobie na przykład o swoich celach jako o takich standardach, których w ogóle nie przekraczasz. Czyli na przykład moim celem jest 10 tysięcy na miesiąc na przykład, nie? Muszę myśleć, że to jest taki standard, że to jest takie normalne dla mnie, że tyle zarabiam, nie? A do tego potrzebna mi jest zmiana osobowości. Więc po prostu ustaw sobie wyższe standardy, myśl sobie, że nie zaakceptuję niczego poza tym. I po prostu bądź taki zdysatysfakcjonowany w swoim życiu. Nie będziesz siebie nienawidził, co nie? No to nie tak, że będziesz siebie nienawidził kompletnie, tylko będziesz właśnie w tym stanie takiego bólu 7 na 10 i będziesz cały czas leciał w górę, cały czas leciał w górę. I właśnie cały czas będziesz podnosił tą podłogę. Bo gdy ty jesteś tu, a twoja podłoga jest tu, to ty możesz iść tylko w górę, nie? To nie jest tak, że ty spadniesz kompletnie na dół, nie? Bo gdybym ja na przykład obudził się jutro z powiedzmy 30-kilogramową nadwagą, to bardzo szybko bym to zrzucił. I to nie z powodu tego, że faktycznie dużo wiem o zrzucaniu wagi, ale po prostu z tego powodu, że czułbym się taki zdysatysfakcjonowany, nie? Jeśli ten film ci się spodobał, to na pewno spodoba ci się też ten. I pamiętaj, że najlepszym momentem na zmianie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.